Mamy już wstępne wyniki sondażu przeprowadzonego pod lokalami wyborczymi w całej Polsce. Historia z piętnastego października uczy nas, że od tej pory będzie tylko lepiej. Jestem, jestem przekonany i założę się z każdym z was, że ten wynik, który tu widzimy, po zliczeniu głosów urośnie, a nie spadnie. Dlaczego tak będzie? Dlatego, że te wybory są o nazwiskach, a nie o partyjnych brandach. A siłą trzeciej drogi zawsze były nazwiska. Pamiętamy, jak na koniec... Pamiętamy, jak różniły się te wyniki in plus, ostateczne, od tych, które zobaczyliśmy w tym miejscu piętnastego października, a te będą lepsze. Dlaczego? Dlatego, że mamy tysiące kandydatów i kandydatek, którym chciałbym z całego serca podziękować. Dlatego dzisiaj mamy tutaj wyniki sejmików, ale czy wstępne sondaże dotyczące wyników sejmików, ale my przecież będziemy czekali z wypiekami na twarzy na wyniki w radach miast, w radach powiatów. Będziemy czekali.